Witam w kolejnym głębokim zanurzeniu. Dziś przyglądamy się z bliska Dmytro Nataluchy. To y, obecny deputowany ludowy Ukrainy, no i przewodniczący ważnej komisji parlamentarnej. Naszym dzisiejszym źródłem jest profil z platformy Polithab, którą prowadzi Ruch Czesno. Misja na dziś: wydobyć kluczowe informacje o jego, no wiesz, tle, karierze politycznej, najważniejszych działaniach. Opieramy się wyłącznie na tym materiale. No to co, zanurzamy się?
Tak, to fascynująca postać. Mamy tu osobę z y, solidnym międzynarodowym wykształceniem. Ukończył prawo międzynarodowe na Kijowskim Uniwersytecie Narodowym imienia Tarasa Szewczenki.
Mhm.
A potem jeszcze politykę międzynarodową na Uniwersytecie Cambridge. To na pewno, wiesz, daje szeroką perspektywę.
Jasne, Cambridge to nie byle co.
Dokładnie. Zanim wszedł do, że tak powiem, wielkiej polityki, jego ścieżka zawodowa była e, no, dość różnorodna. Mamy tu pracę w kancelariach prawnych, tych znanych jak Baker McKenzie czy Spencer and Kaufman, to lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Tak, tak.
Potem praca badawcza w Londynie w dwa tysiące czternastym.
Aha.
Następnie rzecznictwo w organizacji pozarządowej Prawo na Zachyst, to lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące piętnastego. No i był też szefem administracji rejonowej w obwodzie odeskim między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem.
Czyli administracja terenowa też?
Tak. A od dwa tysiące siedemnastego roku, jak podaje profil, zajmuje się G R, czyli y, relacjami z rządem, szeroko pojętym otoczeniem regulacyjnym, no i brandingiem, konsultingiem politycznym w Lead Obury Strategic Communications.
Okej, czyli prawnik, biznes, potem administracja, consulting. Jak to wszystko y, przełożyło się na jego obecną rolę w Radzie Najwyższej? Bo rozumiem, że materiał Czesno skupia się głównie na jego działaniach już w parlamencie.
Dokładnie tak. Natalukha wszedł do parlamentu dziewiątej kadencji. Był na liście partii Sługa Narodu numer czternaście, chociaż jako bezpartyjny.
Aha, bezpartyjny na liście partyjnej.
Tak. I tam objął stanowisko przewodniczącego Komisji do Spraw Rozwoju Gospodarczego. I właśnie profil Polithab, przygotowany przez Czesno, podkreśla kilka głosowań, które uznaje za, no powiedzmy, znaczące.
No właśnie, które momenty przykuły ich uwagę? Co tam znaleźli?
Na przykład lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci, głosowanie za ustawą numer dwanaście czterysta czternaście. W materiale Czesno czytamy, że ta ustawa wprowadzała zależność NABU.
Czyli Narodowego Biura Antykorupcyjnego Ukrainy. Dokładnie. I S A P, czyli Specjalistycznej Prokuratury Antykorupcyjnej od Prokuratora Generalnego. Interpretacja Czesno jest no, dość mocna, że to faktycznie likwidowało niezależność organów antykorupcyjnych.
Hmm, czyli źródło sugeruje potencjalne osłabienie tych instytucji antykorupcyjnych. Ciekawe. Co jeszcze?
Koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Natalukha głosował za reformą urbanistyczną. To słynna ustawa hashtag pięć sześć pięć pięć.
Tak, pamiętam, było o niej głośno.
No właśnie. Autorzy z Czesno opisują ją jako y, kontrowersyjną, wdrażaną w interesie deweloperów i niwelującą wpływ obywateli. Zaznaczają przy tym, że no, był spory opór społeczny.
I co z nią?
Ostatecznie, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, prezydent jej nie podpisał, więc jakby nie weszła w życie w tej formie.
Rozumiem.
Jest też wzmianka o marcu dwa tysiące dwudziestego. Wtedy, jak czytamy w profilu, Natalukha sprzeciwił się utworzeniu Rady Konsultacyjnej w ramach trójstronnej grupy kontaktowej.
Tej dotyczącej Donbasu.
Tak, z udziałem przedstawicieli tak zwanych O R D O, czyli okupowanych części Donbasu. I co istotne, zrobił to wbrew stanowisku swojej frakcji Sługi Narodu.
O, czyli pokazuje to pewną niezależność, przynajmniej w tej konkretnej sprawie, odstępstwo od linii partyjnej. Czy profil Czesno wskazuje na inne y, istotne głosowania, takie, które pomagają zbudować pełniejszy obraz?
Tak, analiza Polithab wymienia jeszcze kilka. Odnotowują głosowanie za legalizacją medycznej marihuany, to ustawa hashtag siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem.
Mhm.
Tu w źródle argumentacja wskazuje na potrzebę leczenia, między innymi żołnierzy. I jest też głosowanie za zakazem działalności organizacji religijnych powiązanych z Rosją, ustawa hashtag osiem trzy siedem jeden.
To już w kontekście wojny, prawda?
Tak, według autorów profilu ma to na celu ograniczenie, no wiesz, wpływów rosyjskich służb.
Dobrze. Profil wspomina też o jego aktywności w różnych stowarzyszeniach międzyfrakcyjnych. Coś o Ekonomika Now czy Blockchain for Ukraine. To sugeruje zainteresowanie nowymi technologiami, gospodarką,
Zgadza się, to pokazuje pewne obszary zainteresowań. Składając te elementy w całość, ten profil odczesno rysuje obraz polityka działającego na styku prawa, gospodarki i no, wielkiej polityki. Widzimy go zaangażowanego w legislację dotyczącą naprawdę kluczowych obszarów.
czyli walka z korupcją, rozwój miast, ale też kwestie bezpieczeństwa, suwerenności.
Dokładnie, trzeba jednak pamiętać, i to jest ważne, że analizowany przez nas materiał odczesno kładzie wyraźny nacisk na te działania, które opisuje jako kontrowersyjne albo jako podważające niezależność pewnych instytucji. To jest perspektywa przedstawiona w tym konkretnym źródle.
Zatem, podsumowując te informacje z profilu Polithab, widzimy obraz, no, dość złożony. Międzynarodowe wykształcenie, potem doświadczenie w biznesie, G R, administracji, a następnie wejście do parlamentu, przewodnictwo ważnej komisji.
Mhm.
I głosowania, które y, źródło Czesno przedstawia jako, powiedzmy, niejednoznaczne, a czasem problematyczne.
Dokładnie. Czesno wyraźnie skupia się na tych głosowaniach, które według nich pokazują pewne napięcie między deklarowanymi celami a realnymi działaniami. No i na momentach, gdy Natalucha jakby odbiega od linii partyjnej albo działa wbrew opinii części społeczeństwa.
Co prowadzi nas chyba do takiej końcowej myśli do rozważenia. Jak jego wcześniejsze doświadczenie, właśnie w tym G R i komunikacji strategicznej, o którym wspomina profil, jak to może kształtować jego zdolność do poruszania się w tej skomplikowanej grze legislacyjnej, politycznej, opisanej przez Czesno.
No właśnie, to jest ciekawe pytanie.
To chyba dobry wątek do dalszych przemyśleń po naszym dzisiejszym głębokim zanurzeniu.
Od Cambridge do Sejmu. Dziś nadszedł czas na najważniejszy głos w jego karierze.